Każda gra, zanim zostanie ostatecznie wydana i trafi do sprzedaży, przechodzi przez wiele etapów. Pomimo że jest stworzona w zamknięciu i nie za bardzo wiemy, jak idą postępy, chyba że z jakichś przecieków, które są jednak często wątpliwego pochodzenia, to przychodzą takie momenty, kiedy twórcy gier na różnych wystawach prezentują swoje dotychczasowe postępy, pokazując tak zwane wersje demonstracyjne gier, w skrócie demo. I dzisiaj zaprezentuję Wam wersję demo gier z serii Wiedźmin. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy oczywiście chronologicznie od części pierwszej. Pierwsze demo Wiedźmina powstało już w 2002 roku na silniku strzelanki Mortyr i stworzyło je zaledwie kilka osób. Była to pierwsza próba tworzenia Wiedźmina przez CD Projekt Red, bo wcześniej, w latach 90. próbowało tego dokonać inne studio. W grze sterowaliśmy bezimiennym Wiedźminem, któremu sami nadawaliśmy imię. Co ciekawe, mogliśmy również stworzyć kobietę Wiedźmina, czyli Wiedźminkę. Znajdowały się tam cztery obszary. Pole bitwy, podziemia, zamek Zakonu Płonącej Róży i droga do tego zamku. W grze występowali oczywiście przeciwnicy, z którymi mogliśmy walczyć, ale sama w sobie walka nie była szczególnie efektowna. Projekt ostatecznie upadł i został anulowany. Swoją drogą informację o tym demie i materiał, który widzicie w tle, wziąłem z filmu Rysława pod tytułem Historia Wiedźmina Pierwsze demo. Więc jeżeli chcecie się o tej wersji gry dowiedzieć więcej, to serdecznie polecam. Link do jego filmu znajdziecie w opisie tego filmu. Kolejne demo Wiedźmina zostało zaprezentowane na targach E3 w 2004 roku. Tym razem, po dogadaniu się z BioWare'em, gra zaczęła powstawać na silniku Aurora. Zaprezentowane zostało stare dworzyszcze, nieco przypominające nawet dzisiejszą wersję. Mieliśmy z niego nawet widok na Wyzimę. Później pokazano również podziemia. System dialogów czy ekwipunek wyglądały wtedy inaczej, ale w modelach postaci da radę rozpoznać te z ostatecznej wersji. Szczególnie w przypadku Jaskra, z którym rozmowa rozpoczynała demo. Zaprezentowana została też walka, która również już bardziej przypominała tą dzisiejszą, gdyż polega na klikaniu myszką w odpowiednim momencie. Utopce wyglądały dosyć podobnie, z kolei gule znacznie się różniły. Szczególnie ich sposób poruszania się przypominał bardziej ten z Wiedźmina Trójki. Mogliśmy wtedy zobaczyć nawet początkową wersję, być może nie nazwanego wtedy jeszcze, Kościeja. Nadal jednak główną postacią nie był Geralt. Poza tym sama w sobie fabuła tego dema nie była powiązana z głównym scenariuszem gry. Demo zostało stworzone przez 15-osobową ekipę. Te materiały i informacje również wziąłem z filmu Rysława pod tytułem Historia Wiedźmina, część druga, E3 2004. Obejrzenie którego Wam serdecznie polecam. Link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Na kolejnych prezentacjach w latach 2005 i 2006 gra już zdecydowanie bardziej przypominała ostateczną wersję. Walka była już niemal identyczna jak teraz, chociaż używanie takiego igni przypominało jeszcze bardziej strzelanie fireballami. Inna była również fabuła, gdyż na początku gry schodziliśmy walczyć z bandytami do Doliny Kaer Morhen, a w ostatecznej wersji nie możemy wejść do tej lokacji, chyba że w przygodzie dodatkowej.
Ponadto wiedźmini przesłuchują potem jednego ze schwytanych bandytów, aby dowiedzieć się, skąd dowiedzieli się, gdzie znajduje się twierdza Kaer Morhen, bo przecież jej lokalizacja jest tajna. Poza tym Berengar wyglądał zupełnie inaczej. Tak, osoba, z którą teraz rozmawia Geralt, to Berengar. W tamtej wersji gry przyjaciel Geralta. Ale inaczej wyglądali także taki Lambert czy Vesemir. Grafika była jeszcze minimalnie gorsza, ale nie zwracajcie uwagi na rozdzielczość, w jakiej są filmy w tle, bo niestety tylko takie udało mi się znaleźć. Inaczej wyglądał nadal interfejs, ekwipunek i inne zakładki. Wygląda też na to, że rozwój postaci też różnił się od ostatecznego.
Serve him dinner and then prepare a nice little bath for the rest.
Easy, Lambert. We should probably give him
The serum! And how is the serum any...
Jeżeli chodzi o drugiego Wiedźmina, to wersja alpha z 2009 roku, czyli 2 lata przed premierą, jest najwcześniejszą wersją, o jakiej znalazłem film. Wiedźmin, chociaż graficznie słabszy, nieco przypomina już oryginał, ale nadal, i zresztą nie ma się co dziwić, bo to 2009 rok, jest tam bardzo wiele różnic. Zaprezentowany został obóz Kaedwen z drugiego aktu po stronie Roche'a, który wygląda jeszcze mroczniej niż w finalnej wersji. Możemy też zobaczyć smoka w akcji, który być może początkowo miał zaatakować obóz Kaedweńczyków, czy interakcję pomiędzy żołnierzami.
Corporal.
Yes, sir!
Your company's a bunch of clowns and cowards. But the work's to be done by tomorrow. No excuses.
Right away, sir!
Sam Geralt porusza się jednak jeszcze w taki sam sposób jak w Wiedźminie jedynce. Tak samo też rzuca znakami i walczy. W zasadzie to żaden aspekt walki nie przypomina jeszcze tego z finalnej wersji. Nadal klikamy myszką w odpowiednim momencie, a Geralt wykonuje combo. Nawet miecz nie jest schowany w pochwie, podczas gdy Wiedźmin go nie używa. Również interfejs był wtedy jeszcze bardzo biedny.
Your ignorance.
W 2010 roku na targach E3 zaprezentowano nam początek pierwszego aktu. Świadczy to m.in. o tym, że fabuła była już dosyć rozwinięta, gdyż dialogi są tam identyczne jak te dzisiaj. Na tym etapie gra zdecydowanie bardziej przypominała premierową wersję, chociaż nie było to jeszcze to. Grafika nie była jeszcze tak dopracowana oraz twarze były dużo słabiej zrobione, choć trzeba przyznać, że pod tym względem najbardziej od finalnej wersji różniła się facjata Geralta. Walka wyglądała już jak w oryginale, tak samo zresztą jak model Geralta poza jego twarzą, czy interfejs gry. Geralt poruszał się już normalnie, a Flotsam bardzo przypominało to, które możemy zwiedzać dzisiaj. Walka na pięści polegała jednak na tych samych zasadach co w jedynce i trójce, nie przypominała jeszcze tej charakterystycznej z dwójki. W 2013 roku CD Projekt Red na targach E3 zaprezentowało pierwszy trailer gameplayu Wiedźmina 3 Dziki Gon. Gra już wtedy wyglądała znakomicie, jedyne więc co mogę powiedzieć to tylko to, że twarz Geralta nieco różniła się od ostatecznej wersji.
Rok później mogliśmy już zobaczyć bezpośrednie gameplaye z gry na żywo. Jeden z nich odbył się ponownie na targach E3. Mogliśmy wtedy zobaczyć, jak Geralt wykonuje zlecenie na gryfa. Jego twarz ponownie wyglądała inaczej. W ogóle to muszę przyznać, że przez te wszystkie lata twarz Geralta to chyba najczęściej zmieniający się element gry. Ale też interfejs wyglądał inaczej niż dzisiaj. Okna ekwipunku czy medytacji bardzo się różnią od ostatecznej wersji, chociaż tamta wersja niektórym ludziom spodobała się bardziej i podobno można znaleźć modyfikację, która zmienia nam interfejs na ten z dema z 2014 roku. Poza tym gra wyglądała identycznie jak dzisiaj. W tym samym roku CD Projekt Red wypuścił też ponad półgodzinny gameplay na swoim kanale, gdzie zaprezentowany został m.in. Novigrad, ale też Velen. Gra na moje oko wyglądała tam tak dobrze jak dzisiaj, a momentami wydaje mi się, że mogła wyglądać nawet lepiej. Inaczej tam wyglądała też mapa świata. Jeżeli chodzi o Wiedźmina Trójkę, to nie znalazłem niestety wersji z takimi dużymi różnicami w porównaniu do oryginału, jak w przypadku poprzednich części. Mogę jednak dodać, że w tym demie mogły jeszcze występować różnice fabularne, bo na przykład w przypadku zaprezentowanego spotkania Geralta z Dijkstrą, to z takowym w grze nie mamy przecież styczności.
Greetings, Dijkstra. How's your health?
You're late.
Fulfilling my end of the bargain. Brought you the head, just like you wanted. It's hooked to my saddle. Somebody should get it.
I've fulfilled my end as well. Dug up that bloody information you wanted.
To wszystko, co miałem wam dzisiaj do zaprezentowania. Mam nadzieję, że materiał się wam podobał. Jeżeli tak, to zapraszam was do obejrzenia innych moich filmów oraz do subskrybowania, komentowania i lajkowania. W opisie macie też linki do mojego Instagrama i Discorda.
Dear.
Na razie.